Cześć, jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Island Time, czyli próbujemy sobie przetrwać na wyspie. Odkryłam bardzo ważną rzecz. Eee, Karl, gdzie jest twoja ręka? Bo ja odkryłam, że mogę jej użyć. Dobra, wiecie co? Będę musiała chyba prawdopodobnie poczekać jeszcze chwilę, nim będę mogła użyć ręki Karla. Karl, czy mógłbyś odrosnąć swoją rękę i jeszcze raz ją dać mi? Wiecie co? Wydaje mi się, że Mateusz zabrał mi tą rękę. W każdym razie wy mi napisaliście, że mogę zabrać rękę od Karla. Mam mało zapasów, nie mam drewna, spłonęło mi już całe moje drewno. To wszystko wina twoja, Mateusz. Wszystko twoja wina. Ja po prostu straciłam też chyba pochodnie, więc muszę szybko sobie zrobić nową. Mam zapas kokosów, więc jest nieźle. Muszę tylko pilnować, żeby nie umrzeć z głodu.
You made, you made that thing!
Tak, to się nazywa pochodnia!
That's, you're awesome. That's awesome. I'm very, this is awesome.
Czy on mi właśnie zarąbał kolejnego kokosa? Dobra, wiecie co? Rybę sobie zostawmy na później. Zjedzmy sobie jednego z kokosów. Muszę sprawdzić, czy to się pali. Czy to w ogóle jest w stanie zrobić ogień, bo wiecie, ostatnio miałam problem. O nie, mam czaszkę. Mam czaszkę, ale nie mam nic palnego. Pali się! Dobra, to dobrze, to dobrze w takim razie. Wiecie co? Upolujmy sobie trochę rybek. A właśnie, jeśli wam się spodoba ten odcinek, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę tutaj.
Go, golden fish! Wow, those are really rare. You only see those once or twice a playthrough if you're really good.
Bardzo pozytywnie przyjęliście ten poprzedni, także cieszę się, że gra wam również się podoba. Poczekaj, złota rybko, muszę cię upolować. I jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, to również zostawiajcie łapeczkę. Yy, ta może być trująca. O, o. Mamy problem, musimy przetrwać do następnego dnia, do dostawy drewna i przeżyć. Problemem są te kamienie tutaj, ponieważ one wskrzesiły mi ogień w momencie, gdy dołożyłam kolejny kamień. Więc to trochę kłopotliwe, co nie, Karl? Dobra, spróbujmy w takim razie. Samolot chyba właśnie zatonął. Spróbujmy zjeść trochę kokosów. I spróbujemy rozpalić kokosy i tymi kokosami rozpalić ogień. Dobra? Ej, to, to może zadziała. O nie, zniknął, nim zdążyłam rozpalić.
You will never be able to reach that by yourself, will you? Here, I got an idea.
Co, nie będę w stanie... Ej!
Take this.
Eee, dobra, może jeszcze przeżyjemy do dostawy drewna.
Hey, get back here!
No właśnie.
Can't you see we're starving to death? I mean, actually, I'm fine, but you might be
No ja też uważam, że on chce, żebym umarła na śmierć i w ogóle, żebym zginęła. Spróbujmy rozpalić to jeszcze raz.
another day, another dollar, right?
Tylko może trochę, trochę dalej.
More like a sand dollar. You get it?
Żeby ich nie spalić, wiecie.
Uh, is it the? It's a turn of phrase you're used to, but then I put sand on
Czy ty będziesz mi rzucał tutaj dziwne żarciki? To się nie pali! Ale czekajcie, bo ryby się smażą w tym czasie, kiedy ja tak stukam. Więc spróbujmy, może się uda. O, latająca ryba. Wiecie co? To najpierw zrzućmy sobie kokosy. Karl, czy możesz zrzucić jeszcze jedną rękę, odrosnąć ją na przykład? Bo już chyba będę miała zastosowanie dla tego. Dobra, zjedzmy sobie kokosa. Tylko to mi pozostało, surowych ryb jeść raczej nie będę. Latająca ryba pływa trochę poza moim zasięgiem, ale zaraz ją upolujemy. Ho! Dobra.
Mam już całkiem pokaźną kolekcję rybek. Pochodnia. Muszę... A, nie mam czym pochodni! Karl, przydała mi się twoja ręka. Odrośnij ją, możesz? Chyba nie może. Ale spokojnie, jeszcze mamy trochę czasu na przeżycie. Może coś nowego uda się tu zrobić. Dobra, mieliśmy zrobić czaszkę.
Look, a care package.
Co?
That could be the mugs I ordered online.
Okej. Proszę drewno, proszę drewno, proszę drewno.
Do you have anything that might scare them off for good?
Trzymam kciuki, żeby to było drewno. Trzymam kciuki. Dobra, sprawdźmy. Pusta? Ehem. Dobra, zrzućmy kokosa, którego tutaj mam. E, dzisiaj gra mi chyba niekoniecznie jest... Ej! Sio, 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 sio! Kurde, przynajmniej go zlałam, wiecie? Na szczęście trochę mam tych kamieni, ale mogę nie przeżyć kolejnego dnia. Dobra, mam też sporo ryb, mam nadzieję, że one się nie zepsują. Zjedzmy wszystkie kokosy w razie gdyby Karl zechciał mi je... No dobra, tego zostawimy ostatniego. W razie gdyby Karl zechciał mi je zabrać, to zabierze, wiecie, puste. Dobra, mamy jeszcze jednego tutaj. To też będzie zapas. I o ile uda mi się dostarczyć tutaj ogień, to ryb mam naprawdę dużo. Teraz mogę zrobić sobie tą różdżkę, bo wyrósł mi jeden tutaj bambusik. E, gdzie jest czaszka? Dobra, czaszko? Zapraszam.
Yeah, I don't think that one's in the manual, but it's cool. Express yourself.
Tak? Wyrażam się fajnie dzięki temu? Okej. Myślę, że mogę być takim, wiecie, szamanem. O, dajcie mi drewno, bo umrę. Znowu nie chcę umierać z głodu. Czuję, że to może być problem. Nie mogę jeść surowych ryb. Muszę przetrwać do kolejnego dnia.
Oh, great. Even more of these chuckleheads.
Mamy prawie całe życie, więc jest dobrze. Mamy bardzo duży zapas ryb. Gdyby tylko gdzieś tutaj pojawiło się drewno. Mateusz, to wszystko jest twoja wina. Wszystko jest przez ciebie. No nie, Karl? <gasps> Nie wiedziałam, że to tak działa. A ty sio!
Hey, come on, that was my favorite song.
<gasps> Zabrał mi radio! O, i teraz będę musiała siedzieć w tej ciszy. I wiem, że to była twoja ulubiona piosenka, bo puszczasz ją nieustannie. I teraz musimy być w ciszy. Dostałam w ogóle za to <laughs> osiągnięcie. Okej. Po raz kolejny trzymam kciuki. Jedną ręką, drugą mam zaciśniętą, więc można uznać, że trzymam kciuki, że przeżyję. Jest całkiem nie najgorzej. Jeśli teraz, Karl, dostaniemy coś super, trzymaj tego kciuka. Eee, kokos? Kokosy? Odrastajcie kokosy, bo zginę. Nie mam nic, nie mam nic już do jedzenia.
This is insane. Where do these crates keep coming from? I don't care.
Okej, słuchajcie, to jest chwila, w której być może mi się uda przeżyć, jeśli tu będzie drewno.
Just open it. Just open it.
Znowu pusta, Karl! Co tu się dzieje? Eee, żegnajcie. Tym razem będę bardziej ostrożna, nie będę zostawiała tych krzemieni tutaj obok, bo to przez to, że wiecie, ja tutaj je stukam ze sobą, to tutaj drewno mi się zapaliło i spłonęło całe moje drewno, więc to jest ważne.
Ooh, I can't believe you're here. Hey, new buddy. My name's Carl the Crab. This is the island. This is my rock. Over here, you know, I'm getting ahead of myself. I'm so, I can't believe you're finally here.
O proszę, mamy drewno.
What's your name?
Karl, uspokój się.
Ooh, interesting.
Wszystko będzie dobrze, naprawdę, uspokój się.
How do you spell that?
Okej, tutaj musimy zrobić teraz przede wszystkim, musimy zrobić sobie narzędzia.
Okay, buddy. So I know it's just logs and rocks, but grab 'em. Grab 'em real good.
Zaczynamy od zera, ale spokojnie, wiem już jak do tego dotrzeć.
We're gonna get through this together. That's what we do. Carl and you, that's the team.
Weźmy sobie tego kokosa.
Ooh, I, that's, that's a shooting star out of ten.
That is my favorite thing you've ever made.
Czy ty będziesz za każdym razem się zachwycał, kiedy ja coś stworzę?
Yeah, I don't think that one's in the
Weźmy sobie, zrzućmy kokosy. Muszę, wiecie, planować to przetrwanie moje. Um, chociaż dru- O, mam kaczkę! Czy ona tutaj została? Jakim cudem? W sensie, nie było jej tu, nie powinno jej tu być. Nie przypłynęła z żadną dostawą.
So, something's happening in my life right now. Uh, new friend, you, which is great.
Co się dzieje w twoim życiu?
Got a full eight hours of sleep last night. Jealous?
A, spałeś osiem godzin, no to brawo ty.
I thought you might be.
Ja spałam jakieś trzy, bo ktoś chrapał w nocy, wiesz? Nie będę wskazywać palcem, kto to zrobił. Tak, twój wzrok wszystko mówi. Dobra, ym, myślę, że to jest dobry moment, żeby rozpalić ogień, bo prawdopodobnie zaraz pojawi się Mateusz.
Ooh, it's that guy again. He's a total jerk looking for an easy meal.
Właśnie przyszedł. Dobra, czekajcie.
Try to scare him off so he doesn't mess with
Mateusz! Widzę cię. I teraz nie ma jajka. Zobaczmy, w którym momencie Mateusz znosi to jajko. E, co się dzieje? Czemu się przewracasz? Okej? A, sio, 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 sio.
you. Okay, real talk, I don't approve of your methods, but I gotta say, you get things done.
Mamy! Mamy trochę jedzonka, doskonale. Zgaśmy pochodnie, ona się przyda jeszcze na później. Udało mi się to zrobić. Super. Pierwszy sukces, piąteczka. Eee, przybij! Ej, a czy ja mogę ci zabrać to? Nie mogę mu zabrać. Dobra, ryby się usmażyły. Przynajmniej dwie. Jak tam głód? Całkiem nie najgorzej. Która się usmażyła? Obie. Dobra. Przydałoby mi się coś, żeby zgasić ten ogień. O, zjadłam przy okazji rybę.
All right, I'm not gonna lie, this is my favorite part of the day.
Czy to ty zjadłeś mi rybę?
Whenever this crate of random stuff shows up on the beach very conveniently for no reason,
Przyznaj się lepiej. Tak, wygodnie z, bez przyczyny pojawiają się tutaj rzeczy. Na szczęście tym razem nie są puste, więc to jest coś fajnego. Póki co idzie całkiem nieźle. Teraz czekam na twoją rękę.
hey, by the way, are you keeping track of time? Oh my gosh, what day is it? Oh my god, what year is it?
Który dzień jest? Który jest? Co? Który rok? Ej! Zapalił się sam!
Oh, golden fish!
Super!
Wow, those are really rare. You only see those once or twice a playthrough if you're really good.
Wiesz co? Ty mówisz mi, że są bardzo rzadkie, a tutaj Mateusz pływa i to jest dopiero bardzo rzadkie. Widzieć Mateusza w wodzie, jak się czai.
Hmm? Oh, yeah, there's a giant kraken that lives under this island.
Weź go złap! Tak!
Did I not already mention that?
Ośmiornica złapała Mateusza, czy ty też to widziałeś?
I feel like I already mentioned that. Anyway, he's cool, loves karaoke, keeps to himself.
Akurat mi się spaliło ostatnie drewienko. Dobra, ta ryba już jest chyba gotowa. Zjedzmy ją sobie.
I'm sorry, you know what? I changed my mind about your hands.
Jak to wygląda?
Here.
Całkiem dobrze!
This will be way better.
Naprawdę jest całkiem dobrze.
Trust me, this will be way better.
Myślę, że te ryby sobie upiekę dopiero wieczorem, żeby oszczędzać ogień. Weźmy sobie więcej kokosów. Okej! Dobra robota, Karl. W końcu wiem, że to nie na darmo ta ręka twoja wychodzi. Mam nadzieję, że kiedyś odrośnie. A, weźmy sobie tego jednego kokosa. Dobra, tu rozbijamy. Teraz Karl. Podaj mi to. Tak! Mam!
Do you have anything that might scare them off for good?
Czekaj, szybko! Muszę go wypłoszyć. Albo zabrać mu z ręki jedzenie. Teraz nie mam czasu!
Oh, wow, great idea.
Mam to!
I, I tell you, you and me, we're going places.
A jak mam to zrobić? Jak mam go chwycić?
You're the brains, I'm the claws.
Muszę go... Okej. Jak mam go, jak mam tego używać? Czy mam po prostu to trzymać i wyciągnąć rękę? Zaraz spróbujemy tego użyć, ale mamy jakąś dziwną rzecz, która być może pomoże mi. Tylko jak mam to zrobić? O! O nie! Drewno! Ale będę mogła zgasić sobie drewno tym samym. Okej, Karl, to było super. Powiem szczerze, że świetnie, twoja ręka mi się przyda. I wiecie co? Spróbujemy sobie zaraz ją wykorzystać. Zobaczymy, czy jestem w stanie chwycić drewno, nie spalając się.
Hey, that bird. I know him. That's Steven.
A, nie tak!
Steven Seagal.
Steve? Nie, to jest Mateusz.
Okay, I wasn't expecting to have to say this today, but fire is hot, so be careful next time.
<gasps> Co? Nie! O, o nie!
You're on fire.
Znowu płonę! Dobra, Karl, jesteś gotowy? Tym razem wiem, cokolwiek by się nie działo, nie mogę, nie mogę łapać ognia, nie będę ratowała tej deski, niech ona się sobie spłonie, dziękuję. Zróbmy sobie odpowiednie narzędzie. Ugh.
Oh, wow, great idea.
I to będzie chwytak.
I tell you, you and me, we're going places.
Będzie chwytak, który będę wykorzystywała do różnych rzeczy, ale nie, nie do tego, żeby...
You're the brains, I'm the claws.
Mogę spróbować złapać Mateusza?
Slugger, I'm so proud of you. That looks, that looks like eating dessert first, you know what I mean?
Mateusz, jestem gotowa, żeby cię schwytać. Ej! To nie działa na Mateusza. Ale wiesz co? Myślę, że spokojnie znajdziemy do tego zastosowanie. Na przykład do zdejmowania kokosów albo spróbujemy łapać rybę. Nie przejmujmy się, mam dużo życia, mam dużo życia, dużo energii, dużo jedzenia.
Slugger, I'm so proud of you. That looks, that looks like eating dessert first, you know what I mean?
Wszystko jest w porządku, więc spokojnie. Teraz tylko czekamy na dostawę nowych rzeczy. W sumie przydałyby się ryby, żeby sprawdzić, czy mogę je chwytać, ale chyba już dzisiaj nic nie złowię. Dobra, wiesz co? Pora chyba na kolację. Nie wiem, która godzina. Chyba dopiero południe. Ale kto by tam się przejmował? Kolacja to kolacja, nie? Chcesz trochę?
Okay, don't get too excited, but it might be the life raft I ordered yesterday.
A! Dobra. Przes- przestraszyłam się trochę, nie spodziewałam się ciebie, ośmiornico.
I was thinking about you. Happy birthday!
Dobra, spróbujmy zdjąć wieko. O! Bez otwierania wyjęłam jedyne drewno, które tam było. Nie mam szczęścia. Okej! Nie mogę złapać ryby, ale mogę zabrać to wieko. Czy ja mogę próbować? Nie, chyba muszę łowić w tradycyjny sposób. Jeszcze znajdziemy dobre zastosowanie dla twojej ręki, Karl. To ja przygotuję tutaj palenisko i pozbędziemy się drania. Pozbędziemy się drania, bo to jest powód, dla którego ja po prostu ginęłam tyle razy. Przez niego umarłam z głodu!
I have opinions about this one. My opinion is that the seagull has flown away.
I chyba znowu umrę. Może nie, może nie, nie panikujmy, nie jest tak źle.
Happy to share it with you.
Dobra, ta ryba musi zostać tutaj, jeszcze jest niegotowa. Karl, podnieś się, pomogłabym ci, czekaj. Pomogłabym ci? Chyba, chyba nie bardzo mogę. Dobra, ale mamy pierwsze zastosowanie.
Oh my, that looks delicious. Can I please have some?
Tak!
I realize I'm just a crab, but you gotta listen to me this one time.
Kokosy, więcej kokosów, doskonale.
Do not put that in your mouth.
Teraz słuchajcie, bez problemu mogę zbierać kokosy. Ryby mi się spaliły.
To nie było dobre, ale wiecie co, zjedzmy, póki jest ciepła. Najwyżej zimne zje mi Mateusz. Czemu mi nie powiedziałeś, że ryby mi się palą? Fakt, że mogę teraz jeść kokosy, bo w sumie trochę ich nazbierałam. Z drugiej strony, kokosy to jest dobry zapas w razie, gdyby skończyło mi się drewno. To będzie coś, co może utrzyma mnie przy życiu, więc zbierajmy te kokosy. Pochodnie mam przygotowaną. Ryby złowione. Tak, mogę, mogę odzyskać kurczaka, który jest daleko. Rozumiesz to? Czy ty to rozumiesz? Twoja ręka jest niesamowita. I wiecie co? Zjem Mateusza. Prawie do końca mi odnowił. Mateusz, znowu pływasz? Myślałam, że to była jednorazowa akcja, ale wiesz, tam pod spodem jest ośmiornica.
Look, it's a care package. Those have to be my prescription lenses.
No właśnie, no właśnie, dobra, przynajmniej mamy problem z głowy.
Hmm? Oh, yeah, there's a giant kraken that lives under this island. Did I not already mention that?
Weźmy to, odłóżmy. To narzędzie jest super, muszę przyznać, że jest naprawdę fajne.
I already mentioned that. Anyways, he's cool, loves karaoke, keeps to himself.
Mamy czaszkę, doskonale. Zróbmy sobie, zróbmy sobie przede wszystkim narzędzie numer jeden, czyli lupę.
You can really start a fire that way, all right? Let's keep it responsible.
I zróbmy sobie moją różdżkę, mój młot.
This is a home now. Okay, now let's not get off on the wrong foot here.
Przeznaczenie. Czy ja mogę rąbać drewno albo coś tym?
I really like all the stuff you're making.
Czy to ma jakieś zastosowanie?
Do you have anything that might scare them off for good?
Nie.
Oh, golden fish! Wow, those are really rare.
Ale wiesz co? Poczekaj, ja zjem jedną rybę, a drugą będę trzymać w ręce.
You only see those once or twice a playthrough if you're really
Tego mi nie zabierzesz, Karl. Czekajcie, co mogę wziąć? Mogę wziąć czaszkę. Młotem, młotem go! Oddawaj, oddawaj, oddawaj! Chyba nic nie zabrał. Dobra, chyba nic nie zabrał. Udało się. Nie bój się. Wszystko jest w porządku. Mamy jajko. Mamy jajko i trochę bałaganu tutaj.
Well, let's have the silent agreement not to upset whoever those tentacles belong to.
E, ja też się nie chcę zastanowić, do kogo należą te macki. Może do Krakena. Niestety, Karl, jajko jest poza naszym zasięgiem. To jest coś, czego nie możemy tutaj zdobyć. Ale wiesz co? Rozpalmy sobie ogień tym księżycowym światełkiem. Tylko skupmy odpowiednio to światełko za pomocą lupy. Myślę, że lupa będzie bezpieczniejsza. O nie! Dlaczego to drewno jest zapalone? Co to ma znaczyć? Dobra, bierzmy... Gdzie są te narzędzia? Tutaj. Dobra, nie mogę tego zostawić w tym miejscu, bo mi Mateusz zabierze wszystko. Jak widzicie, kokosów mamy pod dostatkiem, więc może jeszcze trochę przeżyjemy. Eee, pochodnia. Pochodnia. Mateusz! Mateusz! Eee, spłonęła!
Oh man, now come, he's a sticky one. Slow down. I wouldn't eat.
Młot! Mateusz!
I wouldn't eat that one. It doesn't look good for you.
Młot działa super, wiesz? Młot działa super, naprawdę. Ja też jestem podekscytowana. Eee, weźmy tą rybę latającą, bo ona jest super pożywna. Już się nauczyłam, wiecie, że te ryby warto zjadać. A propos zjadania, muszę coś zjeść.
This fish, this fish, this is the one.
Tak?
Very edible.
Tak, wiem, że to była ta, która była super jadalna.
Man, you are really into this fish thing. Having hobbies is cool.
E, słyszę stado Mateuszy. Mateusze poleciały. Dobra, Mateusze latają kluczem. To ważna, ważna wskazówka na przyszłość. Zapamiętaj to sobie. Mamy ostatnie drewno, rozumiesz?
Oh, I hope it's the toilet paper I ordered.
A propos tego, papier toaletowy?
Also, you should know we're out of toilet paper, but I'm working on it.
Czy ty zamówiłeś papier toaletowy? To mam nadzieję, że będzie drewno, dobrze. Drewno, doskonale żyjemy. Czekaj, nie, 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 nie rozpalamy tego drewna. Nie pal się.
Uff. Dobra, może ono sobie tutaj dogasi się. Musimy w takim razie upolować więcej ryb. Bądź przygotowany, bądź czujny.
Hey, you caught one! It doesn't look the same as the others. I mean, it kind of looks, it looks, that's dead, that's poison.
Co nie wygląda tak samo?
That is poison.
Która?
Do not eat it. Keep it away from your eyes and face.
Która? Teraz słuchajcie, nie jestem w stanie ocenić. Wcześniej one były jakieś takie bardziej fioletowe, mi się wydawało. Która jest trująca?
Hey, what's up?
Dobra, będę próbowała je usmażyć. Przeżyjemy to jakoś, Karl. Przeżyjemy. O, o, Mateusz.
Hey, I'm having a great time and I'm glad you're here, but I'd love to make a recommendation.
Ja też się cieszę.
Why don't you check out that watch? It's killer.
Mateusz!
It's stylish.
Nie!
It's on your left hand.
Zabrał moją... Zabrał moją różdżkę. Jak ja teraz będę czarować? Właśnie chciałam zrobić sobie pochodnie na niego. Teraz jestem trochę rozczarowana. To był mój jedyny przyjaciel.
Okay, now let's not get off on the wrong foot here. I really like all the stuff you're making.
Znaczy bez, bez obrazy, Karla. Jesteś dobrym przyjacielem, ale chyba nie do końca o to mi chodziło, kiedy tutaj wylądowałam.
A tad bit dangerous, don't we think?
Dobra, odłóżmy tego kokosa, bo ryba jest gotowa. Musimy trochę się posilić. Powiedz tylko, która jest trująca! Ta? Ona się jakby smaży na różowo. To jest jedyna różnica, którą jestem w stanie dostrzec. Ale może mi się wydaje.
Oh man, now he's a sticky one. Slow down. I wouldn't eat that.
Ta?
Oh, I wouldn't eat that one.
Masz, zjedz ją.
It doesn't look good for you.
E, chyba zostanie z tobą na zawsze. Coś mi się wydaje, że ona zostanie z tobą na zawsze. Dobra, zjedzmy sobie kokosa.
Oh my, that looks delicious.
O, muszelka.
Can I please have some?
Dobra, mamy, musimy szybko rozpalić pochodnie. Ej, ta pochodnia ma w ogóle, myślałam, że łapy Mateusza, ale nie, jednak nie. To chyba przywidzenia już związane z tym miejscem. Dobra, Mateusz, mamy go!
Incoming! Look out! Oh, the seagulls are attacking again!
Mamy go, doskonale. Zgaśmy znikającą pochodnię.
Who knew seagulls could be so terrifying? Oof, another day, another dollar, right?
Mam nadzieję, że dzisiaj przyjdzie coś ciekawego tutaj.
More like a sand dollar.
Gdzie Mateusz poleciał?
It, you get it? Uh, is it the?
Tam z tyłu.
It's a turn of phrase you're used to, but then I put sand dollar.
Dobra, mamy go! Do tego jest super użyteczna twoja ręka, wiesz? Muszę ci przyznać to. Dobra, mamy to. Ostatnie drewno. E, dużo kokosów, więc jeszcze trochę sobie przeżyjemy. Czekam na jakąś fajną dostawę. I tutaj była kaczuszka poprzednim razem, teraz zapomniałam o niej.
Can they?
O, mamy kolejną paczkę, a w niej kaczuszka! O wilku mowa, kaczuszko, moja przyjaciółko. Trochę robisz się przejrzysta, jak Simy, gdy się zagląda im w twarz. Widzisz, mogę widzieć cię przez nią. Dobra, kaczuszko, zostań tutaj ze mną. Dzisiaj będziesz mnie obserwowała.
Okay, so I know it's just logs and rocks, but grab them. Grab them real good.
No, powiedzmy.
We're gonna get through this together. That's what we do.
Ja bym bardzo chciała złapać rybę w twoją rękę, ale to nie do końca działa.
Carl and you, that's the team.
Dobra, mamy drewno, mamy Mateusza!
Hey, look, another plane! Wait, does that banner say nineteen twenty-four?
Przynajmniej zabrałam rybę, spokojnie, wszystko było dobrze. Wszystko było dobrze.
Oh, no, yeah, that's right. I'm sorry. I'm only ninety-three years old.
Co? dziewięćdziesiąt trzy lata masz?
Hey, get back here! Can't you see we're starving to death? I mean, actually, I'm fine, but you, on the other hand,
Wszystko będzie dobrze, nie martw się, Karl. Myślę, że jesteśmy w tym momencie w bardzo dobrej sytuacji. Zobacz, mam tutaj dużo ryb. O, o! Nie jesteśmy w aż takiej dobrej sytuacji, jak myślałam. Dobra, zrzućmy szybko kokosa. Wszystko tutaj musi być jak należy.
wouldn't eat that one.
Educated guess. Did you see the stink lines coming off of it?
Czyli jak dymi, to nie jemy, tak? Dobra, dzięki za pomoc. Teraz przez ciebie mam o jedną rybę mniej. Ej, czekaj! Mam dwie kaczuszki! Zobacz, mam dwie kaczuszki, Karl! I rekin tam płynie! Patrz, rekinie, mam dwie kaczuszki, dałabym ci jedną, ale ci nie dam żadnej. Jedna się trochę schowała, ale po prostu jest mi ciężko obcować z tymi. Okej, piętnaście minut przeżyłam aż doskonale.
Ooh, I hope those are painful. See, I've had this vest and jacket forever, but I just haven't found the final piece, so I just sit in this rock naked.
Ciężko jest mi, em, wiesz, tutaj organizować przestrzeń, bo mamy bardzo małą wyspę. O! Zdobyłam coś nowego. Co to jest? Czy mi... Jaka fajna! Ale jesteś super i mam czaszkę, będę mogła zrobić sobie kolejną e, różdżkę. Ale jesteś fajna, co ja mogę z tą zrobić? Mogę nadzieć cię na patyka? O, o. O, o, czy ja ją zjadłam? Czy moja kaczuszka dostała właśnie okulary? Czekajcie. Czy ja mogę je razem skombinować? Nie mogę, ale przez moment wydawało mi się, że właśnie tak się stało.
Hey, get back here! Can't you see we're starving to death?
Mateusz, zjadł mi jedzenie.
I mean, actually, I'm fine.
Czemu nie pilnowałeś? I ta ryba jest surowa.
You, on the other hand. Ooh, it's not looking good.
Dobra, weźmy drewno. Ostatnie jakie mam. Szybko rozpalmy ogień.
Oh my, that looks delicious.
Okej. Szybko zjedzmy. Tak, to było super szybkie.
Can I please have some?
Muszę się najeść szyb, czym prędzej, więc szybko łapmy te ryby. Teraz czekamy na kolejne gwiazdki i mam nadzieję, że nie zjem na surowo żadnej gwiazdy więcej, bo to nie miało tak do końca wyglądać.
Gentlemen, these achievements are happening in real time.
Jestem w stanie stwierdzić, że prawdopodobnie zginę.
This kid is doing great. Let's hear it for him, huh?
Sta- o! Nowy rekord! Rozumiesz to? Nowy rekord! Uuu! Aż samolot przyleciał. Skąd oni wiedzieli, że tu jestem? Dlaczego skoro wiedzieli, że tu jestem, nie przyszli mnie uratować? To jest właśnie pytanie. To jest pytanie.
Hey, look, it's a new care package over there.
Dobra, skrzynka. Proszę, proszę, co? Drewno, drewno, drewno. Mateusz! Nie mam teraz czasu na ciebie, muszę wypakować drewno. Jest drewno! Widzisz, Mateusz? Tego nie ruszamy. I jest kolejna gwiazdka. Co ja mam z nią zrobić? Mateusz, widziałeś? Okej, przestraszył się chyba. Patrzcie, mam gwiazdeczkę. Czy ja mogę cię... Nie, nie będę może cię smażyć. A może trzeba cię usmażyć? A... Gdybym miała kija, spróbowałabym cię zmiksować z kijem. Ale mam tylko kokosy. Mogę, mogę cię wsadzić do miski? Wiecie co? Połóżmy ją na razie tutaj. Nie, bo Mateusz mi cię zabierze. Połóżmy cię do skrzyni. Stąd jest... Tutaj, ej! Nie uciekaj, maleńka. O, jaka słodka, jak się fajnie ułożyła. Dobra, mamy pochodnie. Mateusz, przydałoby mi się teraz jedzenie, wiesz?
Wow.
Doskonale!
I said scare 'em.
Nie!
I didn't say roast 'em. You are extreme.
Ta, jestem trochę ekstremalna, ale muszę teraz wyłowić go. O nie, jest za daleko. Jest! Szybko! Szybko, bo zginę z głodu. Muszę, dobra, muszę zjeść Mateusza. Muszę zjeść rybę, muszę zjeść wszystko naraz. Te ryby jakoś powoli się smażą, chyba są za daleko. Dobra, mamy kolejną dużą rybę. I strasznie duży bałagan. Przydałoby mi się tutaj, wiesz, jakieś szafki. To byłoby fajne, na pewno byłoby fajne. Chodź tu, rybo. Super łatwo się je łowi. Może zdąży się usmażyć jeszcze. Póki mamy ostatnie drewno, jejku. Karl.
Co mam zrobić?
Okay, now based on looks and smell, wouldn't eat that one.
No i znowu zepsuta ryba?
Educated guess. You see the stink lines coming off of it.
Okej, dzięki za podpowiedź, czyli jak widzimy dymek, nie jemy. Ryba się nie upiekła. No, pięknie.
Oh, I hope it's the toilet paper I ordered. Also, you should know we're out of toilet paper, but I'm working on it.
Jaki papier toaletowy? Przecież nawet nie robisz kupy.
Shark! Shark! Oh, wait, hold on.
Tak, wiem, że rekin. Spokojnie, drewno.
Nope, that's Ann. Sorry.
Tak, i kolejna gwiazdka.
Hey, Ann! That's just Ann. She swims around, keeps the island safe.
Ta, ta, spokojnie, spokojnie. Ona pilnuje tylko wyspy.
It's just me and the new person. We're on the island. What?
Pilnuje wyspy przed Mateuszami, tak, nie przejmuj się.
Yeah, they're picking it up pretty well.
Dobra, ryba.
Yeah, they got, they understand.
Rekin.
They've been looking at the watch.
Nie patrz na rekina. Nie patrz na rekina.
Oh, yeah, there's a giant kraken that lives under this island. Did I not already mention that? I feel like I already mentioned that.
Kraken?
Anyway, he's cool, loves karaoke, keeps to himself.
Ja, to ja ci powiedziałam, że tu jest kraken, nie kłam. Ja ci mówiłam, że tu jest kraken, a ty teraz przypisujesz sobie moje drewno! No to właśnie chyba zginiemy przez Mateusza po raz kolejny. Do końca dnia muszę posilać się rybką, znaczy gwiazdką. Gwiazdką, miałam wobec ciebie plany, ale jak nie dożyję tego dnia następnego, to może być ze mnie, ze mną ciężko, ale gwieździste niebo, pięknie. Dobra, muszę szybko zjeść kokosy, auć.
Well, let's have the silent agreement not to upset whoever those tentacles belong to.
Trochę się stuknęłam w twarz tym kokosem. Gwiazdko, jesteś moim ostatnim ratunkiem, wiesz?
Another day, another dollar.
Już chyba trochę oszalałam. Dobra, czekamy na kokosy. To jest moja ostatnia deska ratunku. Może jeszcze uda się zdobyć drewno. Karl, zapowiedz kolejną paczkę. Mateusz, przez ciebie zginę! Ej, tutaj chowa się Mateusz drugi. Co mi chcesz ukraść? Nic nie mam do, do zabrania. Pochodni nawet nie mogę rozpalić. Ojejku, on tu lata, krąży nade mną, jak sęp. Okej, dobra, poleciał. Chyba zrozumiał, że nic nie mamy, że jesteśmy już martwi. Prawie. Okej, przepraszam. Okej, trochę, trochę żyjemy jednak. Chodź tu, rybo, nie mam cię gdzie usmażyć, ale i tak cię złapię. To jest moja wizja, yy, wiesz, na przyszłość. Zaraz przyleci paczka. O nie, kokosy, kokosy! Eee, żegnaj, Karl. Jeśli zaraz nie pojawi się skrzynka i kokos, to będzie po mnie. To chyba będzie po mnie. A wszystko tak dobrze szło, Karl. Zamienię się w kraba na ostatnie chwile mojego życia, pokłapię trochę i zginę.
Well, buddy, it's been great, and I'm sorry you're dead.
Mi też jest przykro, że jestem martwa, ale to znaczy, że na dzisiaj już wystarczy. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z Island Time Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć powiadomień o innych filmach. A ja się dzisiaj z Wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa!